Drugi list do Koryntian, rozdział 11, werset 30. Jeżeli więc trzeba się chlubić, to będę się chlubił z moich słabości. Nauczanie świętego Pawła o tym, że tak naprawdę jest sługą Chrystusa wtedy, kiedy jest mu dane przechodzić prześladowania i on wymienia cały szereg różnych przeciwności. To nauczanie przedstawia jego niesamowitą wrażliwość i relację z Bogiem. Wcale nie mówi, że jest sługą Chrystusa wtedy, kiedy mu się układa, wtedy, kiedy jest super, wtedy, kiedy ma posłuch, ale właśnie mówi wtedy, kiedy znosi utrapienia, biczowanie, prześladowanie, kiedy jest rozbitkiem na morzu i tak dalej. Ostatnio słuchałem też nauczania na temat uwielbienia tak zwanego Hallal i Tehilach. I jest to bardzo świeża sprawa, którą przeżywam. Dotyczy tego, że wtedy, kiedy nam się nie chce uwielbiać, to decyzją woli decydujemy się na to, żeby jednak stanąć w uwielbieniu. Nie wypieramy naszych emocji, uczuć, zgadzamy się z nimi, to znaczy, że jest mi ciężko, jest mi smutno, jest mi źle, ale przybieramy jakby pancerz czy płaszcz chwały, który nam pomaga wejść w zupełnie inną rzeczywistość, ponieważ Jezus jest godzien chwały i dlatego robimy coś, czego nam się po prostu nie chce. Sądzę, że łączy się ten wątek o nauczaniu, o uwielbieniu Hallal i Tehilach z tym nauczaniem świętego Pawła. I jeszcze na dodatek ta dzisiejsza Ewangelia, która mówi nam, że mamy gromadzić sobie skarby w niebie. Jeżeli masz więc problem z tym, żeby uwielbić Pana Boga w Twojej trudności i widzieć w tym, że wypełniasz misję sługi Chrystusa, to polecam Ci, aby jednak zdecydować się na uwielbienie, pomimo trudu, który w tej chwili dominuje w Tobie.
Można powiedzieć, że okłamuję się, można powiedzieć wtedy, że jestem na przekór sobie, ale nie słuchaj tego. Nie słuchaj tych informacji jakby swoich na swój temat, tylko po prostu wejdź w uwielbienie i otwórz swoje usta, jakby przymusz się. Powiedz: Panie, pomimo tego, co przeżywam, chcę Cię uwielbić i chcę trwać w tym uwielbieniu. Chcę Ciebie uwielbić. Może niekoniecznie ciśnie Ci się na usta chwalę Cię, błogosławię, uwielbiam, ale to w intencji, mówiąc nawet, śpiewając takie pieśni, módl się w duszy, chcę. Chcę Cię chwalić, chcę Cię błogosławić, chcę Cię uwielbiać. Wierzę, że Pan Bóg przemieni wasz smutek w radość, Twój smutek w radość, bracie, siostro. Ja się tego uczę. I ostatnio mówiłem Wam o dziękczynieniu, że uczę się dziękować, gdy chodzi o małe rzeczy. A dzisiaj chciałbym Was zaprosić do uwielbienia w trudach, przeciwnościach, przyjmowaniu tego pancerza chwały, tego płaszcza chwały. Będę się chlubił z moich słabości. Nie chodzi o to, żeby chwalić się, jakie grzechy popełniłem, tylko chodzi o to, żeby dostrzec, że łaska mnie dotyka wtedy, kiedy wyrażam przed Bogiem swoją słabość, bo jestem od Boga zależny i to Jemu powinienem zaufać. Zobaczcie, że gdy jest mowa w świadectwie o tym, jaki kiedyś byłem, jakie popełniałem zło, jakie przestępstwa, to w tym jakby schemacie świadectwa zawsze jest później pokazanie prawdy, że Bóg mnie dotknął i od tego momentu jest już zupełnie inaczej. W komentarzu dzisiaj zapraszam, aby napisać po prostu krótkie wezwanie, które będzie wyrażało dzisiejszy temat. Możesz napisać jakieś 2-3 zdania świadectwa. Bóg mnie dotknął wtedy, kiedy byłem, nie wiem, żyłem w grzechu, kiedy było mi smutno, Bóg mnie dotknął, teraz jest tak. Pokazać ten proces, napisać te świadectwo krótkie, które składa się z tych trzech elementów. Jak było kiedyś, kiedy mnie Bóg dotknął i jak jest w tej chwili, jak jest teraz. Albo napisz po prostu krótkie uwielbienie. Uwielbiam Cię, Panie, w tym, co jest moją słabością. Uwielbiam Cię w tym dzisiejszym dniu, który po prostu jest dla mnie wielkim jednym zawirowaniem. Uwielbiam Cię w żałobie, uwielbiam Cię w niepewności co do jutra. Zapraszam Was do tego. A dzisiejszym aktem strzelistym niech będzie Fragment psalmu. Dzisiaj w liturgii śpiewamy przepiękny psalm, który też również kocham. 34. Będę wysławiał Pana w każdym czasie. Niech to nam dzisiaj przyświeca, ten werset. No i na koniec teraz zawołajmy do Ducha Świętego. Duchu Święty, który oświecasz nasze serca, oświecasz nasze umysły, wzywamy Cię. Wzywamy Cię w tym dniu. Wołamy o Twoją pomoc, abyś wlewał w nasze serca i w nasze usta uwielbienie, zwłaszcza wtedy, kiedy nam się po prostu po ludzku nie chce. W sytuacjach trudnych ucz nas tego wyjątkowego uwielbienia i sprawa, byśmy byli tacy zwariowani przed Tobą, tacy szaleni, że robimy coś, co tak po ludzku nam się wydaje nierozsądne. Czyli uwielbiam wtedy, kiedy jest mi naprawdę ciężko. I pozwól nam dostrzec przemianę sytuacji z biegiem chwili, jak będziemy wchodzić w to uwielbienie. Proszę Cię, Duchu Święty, o otwartość serca i poradzenie sobie też z taką barierą, że nie wypada mi, że okłamuję samego siebie wtedy, kiedy uwielbiam, kiedy jest mi źle. I pozwól mi też nie patrzeć na innych, na świat, bo świat nie chce uwielbiać wtedy, kiedy jest źle. Ale ja jako Twój sługa, jako chrześcijanin, jako wyznawca Jezusa, jako Jego uczeń, sługa, chcę uwielbiać wtedy, kiedy jest i dobrze, i kiedy jest źle. Duchu Święty, prowadź nas w tym. Amen. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, wchodzenia w uwielbienie w każdym czasie. Dziękuję za każdy komentarz i niech dobry Bóg Was błogosławi. Trzymajmy się Jezusa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Dzielenia.